Regionalna Izba Przemysłowo-Handlowa w Wejherowie funkcjonuje już piętnaście lat. Od samego początku istnienia Izby celem nadrzędnym było reprezentowanie, wspieranie inicjatyw gospodarczych, a przede wszystkim pomoc w rozwiązywaniu problemów ekonomicznych, prawnych i organizacyjnych.
Jest to forum, na którym można porozmawiać o biznesie. Można założyć wspólną spółkę, można podjąć inicjatywę, która będzie się kończyła takim sukcesem. Zakładamy firmę. Możemy założyć konsorcjum, tak jak nam udało się wynegocjować nowe warunki z urzędami, żeby stworzyć nową firmę, która będzie takim konsorcjum budowlanym. Myślę, że to są te elementy, które pozwalają na to, że przedsiębiorcom chcą być z nami i korzystać z tego.
To nie jedyny atut przynależności do Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej.
Myślę, że ważnym elementem też jest to, że możemy konsultować się i z urzędami skarbowymi. Przechodzimy różnego rodzaju szkolenia, współpracujemy z samorządem gospodarczym w całym kraju. Należymy do Krajowej Izby Gospodarczej, więc wszystkie te informacje na temat nowych ustaw, nowych rzeczy, które się pojawiają, mamy na, na bieżąco.
Aktualnie w szeregach Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej znajduje się ponad sześćdziesiąt podmiotów gospodarczych.
Są to ludzie z pasją, ci, którzy prowadzą działalność, którzy nie boją się przeciwności losu i przeciwności ustaw, które czasami są tworzone nie tak, jakbyśmy chcieli.
Działania Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej widoczne są także na zewnątrz poprzez realizację większych inwestycji.
Najważniejszą inwestycją było pobudowanie Centrum Kaszuby. Była to inwestycja, która powstała w wyniku, że tak powiem, mobilizacji i determinacji lokalnych przedsiębiorców, którzy są zrzeszeni w naszej, w naszej izbie, którzy nie obawiali się tego, że wejdą obce sieci, które będą nas tutaj tłamsić i drenować rynek, tylko stwierdziliśmy, że my jako przedsiębiorcy lokalni potrafimy się skrzyknąć, bez swarów, zdobyć kapitał, postawić obiekt, który dzisiaj funkcjonuje.
Osiągnięcia Regionalnej Izby Przemysłowo-Handlowej to również szerokie spektrum inicjatyw społecznych, które wielu osobom umożliwia start w dziedzinie przedsiębiorczości.
Powstał pierw wejherowski biznesplan, potem biznesplan Małego Trójmiasta Kaszubskiego, a obecnie pomorski biznesplan. Ja myślę, że to jest taka ważna rzecz dla tej młodej społeczności z reguły. I druga rzecz, która też wydaje mi się jest bardzo ważna, to to, że pomagamy różnym instytucjom. Wyremontowanie dwóch oddziałów szpitala specjalistycznego to jest jakby ukłon i podziękowanie dla tego społeczeństwa.
Regionalna Izba Przemysłowo-Handlowa zatrudnia łącznie ponad trzy i pół tysiąca pracowników. Jest członkiem Krajowej Izby Gospodarczej oraz czynnie angażuje się w Pomorskiej Radzie Przedsiębiorczości.